Dziś pokażę Ci, gdzie można przeżyć na mapie EdgefieldRoad. Gotowy? To zapraszam do oglądania. No i jesteśmy w gierce, wybieramy EdgefieldRoad. Oczywiście amator, to jest poradnik dla początkujących, żeby wiedzieli, gdzie mniej więcej się poruszać. Wchodzimy na mapkę. Dość fajna mapka do pogrania z ekipą. Także wchodzimy do domku. Otwieramy, oczywiście zapalamy światło. Wchodzimy do pierwszego pokoju i tu jest pierwsze miejsce, żeby się gonić z duchem i jedyne w sumie obok tej sofy. Jedynie o czym trzeba pamiętać, to o tym małym stoliczku i o tym stoliczku, żeby się nie zablokować w razie gdyby duch był w miarę szybki. Jeśli atakuje z góry lub z piwnicy, możecie się przytulić tutaj do tej szafki i powinniście przeżyć. Przechodzimy do następnego pomieszczenia, czyli do kuchni. W kuchni nic ciekawego, jedynie gdzie możecie próbować się schować, to zgasić lampę i obok tego regału tutaj stać. Łazienka, no jak to łazienka, nic ciekawego, także tutaj ten przedsionek, niektórzy tutaj próbowali się chować, ale niestety macie z nim kontakt wzrokowy, także jest lipa. Za tym stolikiem też niektórzy próbowali się schować, też nie polecam. Tak samo za tym regałem można było się schować tutaj, teraz już nie można, bo dodali koszyk. Także przechodzimy do garażu. W tym garażu są dwa hiding spoty, czyli te szafeczki, gasicie lampę, chowiecie się i jest gitarka. Tak wygląda parter. Przechodzimy do samej piwnicy. W piwnicy to wygląda tak, że mamy tutaj hiding spota. No i za tymi regałami można też próbować się schować. Z lewej strony nie polecam tego miejsca, ponieważ duch kiedyś wchodził tutaj i tu na was miał po prostu target wzięty. I ciekawostka jest taka, że jeśli jest dość w miarę szybki duch i wyjdzie wam z tego rogu, a jesteście w takiej pozycji i dopiero wejdziecie, a on biegnie w waszą stronę i się zamkniecie, to i tak was może dorwać. Tak to wygląda niestety w Phasmophobii. No i przechodzimy do ostatniej lokacji, czyli piętro. Tak jak wspominałem, fajna mapa do pogrania. Także pierwszy pokój, szafka do miejsca do ukrycia się. Następny pokój, pokój dziecięcy. No niestety nie ma tu żadnego hiding spota, łazienka tak samo. Tu w tym pokoju niestety też nie. Nie ma tu żadnego hiding spota. Tutaj na tym korytarzyku jedynie te szafki. Następny pokój niestety też nie ma nic za ciekawego, bo jest łazienka i tu jest takie wolne miejsce. Kiedyś można było tutaj się schować, ale też to zmienili.
Następny pokój szafka, wiadomo, standardowo, łazienka dość nudnawa, bo nie ma tam gdzie się schować, tak jak zawsze w łazience, na wszystkich mapach. Ostatnia sypialnia, tu mamy dwie szafki. Ciekawostka jest taka, że jeśli wejdziecie w takiej pozycji i duch wchodzi wam do pokoju, to jeśli macie jedno skrzydło zamknięte, to normalnie przeżyjecie, nie musicie zamykać tych drugich. I odwrotność tak samo, jeśli macie to otwarte, a to zamknięcie, przytulicie się tutaj do lewej i macie taką pozycję bez lampy, to też przeżyjecie. Łazienka, nic ciekawego. Tak wygląda pokrótce omówienie mapy EdgefieldRoad. Także fajna mapa do pogrania z ekipą, tak jak już wspominałem, na 2-3 osoby. Więc dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego. Na razie, cześć.